I trzy diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ja będziesz panu Uważa mi nie, mnie nie I Znowu mam bana No ja nie mogę Trzymaj te diaksy Bo ja wychodzę i daj cię indziej Na inny serwer Dostałem bana Więc nie pisz więcej Znowu mam bana No ja nie mogę Majdy jak bo ja wychodzę i walcie wszyscy się Wygupisz rwa, bo idę na lepszego przerwa. W innym serwerze gram Tym razem się wam nie dam Ja swe ambicje mam Niech se ja odpalam Zaraz wezmę się w garść No dusza pokażę wam Co dla mnie inni ludzie Skoro god moda mam Ty i twoje ostrze Nic mi nie podskoczył Nie bo się nobów, No nie gadaj, że wam znowu Znowu mam pana. No ja nie mogę Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i gdzie indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam pana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się. Wy serba, bo idę na lepszego serwa. Stary, no tak naprawdę to nie mój x-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zwanować za taką błahostkę, stary, no, no, a, no, to nie moja wina, no, chłopie, nie błagaj, nie błagam. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i tak czy indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej. Stary, dobrze wie, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować. Ej, eee, stary, eee, chłopie, proszę, bądź człowiekiem. prossimo <laughs> Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się Węgiel Redstone i Ent, no i diamenty Też już biorę w ręce kilof w ciebie przedzieram się, nic mi nie umknie o nie Czeka jak sowy sen Jeden, dwa i trzy diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu Uważa mi nie mnie nie baluj Znowu mam bana No ja nie mogę Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i dajcie indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam bana, No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się. Wy głupiście, bo idę na lepszego serwa. W serwerze gram, tym razem się wam nie dam Ja swoje ambicje mam, nix ja odpalam Zaraz wezmę się w garść, no dusza pokażę wam Co dla mnie inni ludzie, skoro god moda mam Ty i twoje ostrze, nic mi nie podskoczył Nie boję się nobów No nie gadaj, że bądź znowu No mam bana, no ja nie mogę Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i tak gdzie indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam pana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walczy wszyscy się, wygłupiście rwa, bo... Ty też już biorę w ręce kilo, w ciebie przedzieram się, nic mi nie umknie o nie